Ja nie dojechałem jeszcze, słuchajcie, do obwodnicy Trójmiasta. Są straszne korki, sobota, taka pora, piękna pogoda, więc to wszystko się na to składa. No więc żeby zabić czas, nagrywam kolejny ma- A propos, kojarzycie tą nutkę?
Varius Manx i Zamykamy Świat w Radiu Z.
Właśnie, Varius Manx.
Za chwilę sprawdzamy, jak spędzacie czas wolny. trzy dwa jeden trzy dwa jeden trzy dwa jeden to numer do nas.
Yy, taki sentyment, sentyment nie do Varius Manx, tylko do tych czasów, kiedy, kiedy to było na topie.
Zagramy do waszego odpoczynku Mason Radio Solsa.
Jest taka, yy, nie wiem, czy to jest strona, czy jest to, na jakiej zasadzie to działa, ale nazywa się Kiedyś było jakoś fajniej, gdzie tam są zawarte takie wspomnienia sentymentalne, zdjęcia, yy, sentencje, wypowiedzi, kawałki piosenki i no i mają rację. Mają rację. No, no niestety żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy, ale chyba nie zetknąłem się jeszcze z opinią kogokolwiek, który by powie-, kto by powiedział, że no nie, że ten, ten trend jest od-, wręcz odwrotny, że to teraz żyje się lepiej i że to teraz jest fajniej. Ja również podzielam zdanie yy, tych osób, które twierdzą, że to kiedyś było lepiej po prostu, ale z czym to jest związane, dlaczego, dlaczego tak jest, dlaczego jest taki trend, to już jest taka sprawa bardziej złożona, bardziej skomplikowana. Ja, według mnie to jest po prostu może takie przekombinowanie, wiecie. Człowiek już ma wszystko. To, co jest tak naprawdę potrzebne człowiekowi do szczęścia, zostało osiągnięte już bardzo, bardzo dawno temu. Ja wiem, że to jest, to jest postęp, to jest cywilizacja, to jest w naturze człowieka dążenie do ulepszania, do, do tego, żeby wymyślać nowe rzeczy, innowacje, ale według mnie jest to już takie troszeczkę przerost treści nad formą, ponieważ ten, ten hype, ten moment, gdzie yy, wszystko jest, no taka jest prawda. Teraz są już tylko udziwnienia, udoskonalenia. I ja dlaczego ja mówię zawsze, wracając pamięcią do tych lat dzieciństwa, wczesnej młodości, lata dziewięćdziesiąte, właśnie takie klimaty jak Varius Manx, jakieś Młode Wilki, V H S, yy, Walkmany i inne rzeczy. Zawsze mam taki sentyment do tych czasów i z taką nostalgią sobie to wspominam.
Bo to już nie wróci, wiecie, to jest, to już jest przeszłość. Ja jestem dumny, ja się niesamowicie cieszę, że ja miałem okazję, mogłem jeszcze w tych czasach żyć, być, gdzie pójść do domu, wracać do domu, to było jak kara, wiecie, każdy dążył do tego, każdy chciał być w towarzystwie, jakieś grupki osiedlowe, młodzież, yy, wspólne jakieś ogniska, wypady, biwakowanie, jakieś później wyjścia, zabawa, gra w piłkę. To wszystko miało swój klimat, nikt się nie przejmował jakimiś tam zarazkami. Yy, graliśmy z chłopakami w, na boisku takim, które tylko z, z nazwy było boiskiem, a oczywiście to był kawałek trawy z dwoma trzepakami oraz między blokami, wertepa na wertepie, ta piłka nigdy nie leciała prosto. Ja teraz tutaj na osiedlu mam takie boisko już z, z dwudziestego pierwszego wieku, a więc tartanik, równiutko oświetlone. I tak przechodząc, zawsze sięgam pamięcią do tych czasów, gdy my graliśmy w piłkę. I jest to, są to totalnie dwa różne światy, wiecie? No znaczy wiecie, bo macie to też na co dzień, widzicie to. Ale to nie znaczy, że teraz jest lepiej, a wręcz przeciwnie. No nie jest to... Nie sprawia to takiej radości. Ja mam wrażenie, że to jest już tak powszechne, tak spowszedniałe. Ja nie mówię, żeby tego nie było, ale jeśli ktoś nie zaznał tych czasów, o których ja mówię przed tym, przed tym przewrotem ustrojowym w osiem, osiem, dziewięć, dziewięćdziesiąt, gdy była naprawdę biedne czasy, kombinowane czasy i to wszystko, co z tym związane, to, to, to nie ma, nie ma skali porównawczej i on już traktuje to jako pewnik, jako coś, co było od zawsze. I to nie można mieć, to nie jest wina tych ludzi, którzy urodzili się w późniejszych latach. To jest po prostu y, przystosowanie się do obecnych warunków. To, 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 to warunki sprawiają, że ludzie są tacy, jacy są. I to nie jest niczyja wina, to są po prostu takie czasy. Mówię to też na, na przykładzie mojej córki, która jest przekochaną, przecudowną osobą, jednak e, no już jest, jest inna, już jest z tego nowego pokolenia, więc ona mnie na przykład cieszyło w święta zapach pomarańczy, smak, małe rzeczy, jakiś malutki prezencik, coś. A teraz tego jest pełno. Jeśli coś jest powszechne, jeśli czegoś jest pełno, teraz dzieciaki na owoce patrzą i mają odruch wymiotny, nie? A kiedyś to sprawiało radość. Teraz wolą pączka, E, wirtualny świat na komputerze zamiast nawiązywania relacji z rówieśnikami. Kiedyś ganiało się za piłką, teraz y, robi się różne ewolucje na padzie od PlayStation albo Xboxa, nie? No mówię, są po prostu takie czasy. Pozdrawiam wszystkich, którzy pamiętają te, o których powiedziałem, powiedzieliśmy, powiedziałem wcześniej, i pozdrawiam również tych, którzy tego już nie pamiętają. Takie czasy były. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i yy, widzimy się niedługo, mam nadzieję, na żywy live, osiemnasta. Pa, pa.